Siemanko widzowie, dzisiaj Stumble Guys, zostawcie suba, lajka i lecimy z odcinkiem. Dobra widzowie, ja już jestem w y, ten Stumble Guysach i o kurde. I nagrywa się? Nagrywa, nagrywa. E, dobra, nieważne, rozpoczynajmy gierkę. <coughs> To na słońce. Chyba internet się pali, widzowie. <coughs> No, internet się pali. O, o, o. No szybciej, ładuj. O, dobra. Udało się. Super slash, proszę, jak to super slash. Albo e, Block Dash, klasik. Aha. Mm, zobaczymy, czy nam się uda. <coughs> Ile pingu w ogóle mam. Eee. Ja tu tylko... To jest tylko gra. Ja się tak wkurzam. A ja mam cierpliwości do gier, żebyście wiedzieli, widzowie. Teraz to. Nie, no mogę! Co to miało być? Kurde. Nienawidzę tego. No. Ale widzowie, nie przejdę tego, nie ma. Nie ma mowy, że to przejdę. Ojejku, nie no. Coś mi do oka wpadło. Dobra, chyba przegram. No, ja już widzę, że przegram. Nie, no ja no stówę przegram. No ta, no przegram sobie dwie osoby. No dobra, no przegrana. No się nie dało. Z tym pingiem.
No, no to kolejna ludka. Dobra widzowie, łączy nas do giery. Mm. Mm. To może chwilę potrwać, bo mój internet się... Mm. Mm, no okej, okej, okej. Internet się pali, no widać chyba. A może bym zagrał rankingowe? Dobra, widzowie, gramy rankingowe. <clears throat> Wanko, i co będzie, co będzie? Wow, chyba, chyba ten blok z laserami, bo to, bo tej mapy nie ma. Mówiłem, mówiłem, laser dach. O kurde. <coughs> No ciekawe. Laserowy dach. Jestem jakiś... Jestem głupi. Dobra. No wyjdź z tego! O. Dobra, L P nic. <coughs> Nic, zagrajmy. Oj, jak chcę zrealizować. <coughs> O, chyba tamto. Chyba nie wiem. No chyba. Wiedziałem, że to wiedziałem. Dobra, Sebastian, co to za cylebas? Możecie napisać w komentarzu, co to za cylebas. Tak tam piszę. Eee! No eee! Kurde. Już tak szybko odpadają? To jest aż takie trudne! No kur, a internet mi się pali! Nie!
No, kulka. No co to jest? Po co mi bez pytania kul Antolusa? Z tego odcinek widzowie nie wyjdzie. Jestem prawdziwy właśnie ja jak się denerwuję. Nie no kul, a i po co ja tu poszłam? Nie! Co to jest? Nie no, mnie coś strzeli z tym netem za chwilę! Już mnie strzeliło. To jest gówno, a nie net. To jest gówno, a nie net. Dobra, kolejna runda. Ojejku. No chyba wiem, co to będzie. Ten Block Dash, laser, no wiedziałem. To jest laser dash. Chyba, chyba tylko <coughs> jest rankingowym. Nie! Nie gramy rankingowego. Nie no dobra, gramy. Ale mnie coś naprawdę scali z tym net. M. Trwa siedem minut odcinek? No już jest. Teraz. I nie wiem. I nie wiem. No jakieś normalne. Kurde. Aha! Hmm, okej, chyba łatwe. Tylko że ja nie mam dźwięku. Nie! Boże, no ten net! Co to jest? Tego sobie widzicie, jak się denerwuję? Dokładnie tak. <coughs> Co będzie tu być? To chyba. Ostatnio nam się... No chłop wiedział, ty... No, napiszcie w komentarzu, co tyle Masterland.
Pyk! Boże, ten net. Jak wy to też widzicie. Ojejku, mój ping. Ojejku, ping mi się pali. Nie! To jest nie na łatwy. Boże! Po co mi to kul a na siłę ciągnie? Nie no, po co mnie to na siłę musi ciągnąć? Kul a. Jezu! Boże! Dupa. No i dupa, no! Nie gramy, widzowie, nie, kul, a nie. Nie, nie gramy, widzowie. Nie gramy, gramy normalne gierki. Dobra, widzowie, niech wam będzie. Jak chcecie, to chcecie. <laughs> Chyba nie chcecie, ale niech wam będzie, pogram. Pogram jeszcze, bo wy lubicie, jak się denerwuję chyba. No, no. Jakie jest? Bo wy na stówę lubicie, jak się denerwuję. Na stówę. A, a, a ja mam nagrywanie? Mm, mam. <coughs> To jest okej, lecimy. Zła sposoba. No po co mnie to zmyka? Boże! Wiedziałem, że lubicie, jak się denerwuję, widzicie? <coughs> Jestem. Dobra, widzowie, zagram, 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 zagram.
O, co to jest? Grafity, graffiti? Co to? Jak grafity? Chyba faktycznie jest grawitacja. O co tu chodzi? O co tu chodzi? Nie idziemy zrobić jak się da. Dobra, widzowie, kolejna langa. Jak fajnie. Dobra, widzowie. A, nie chcę. <coughs> Jak chcecie, to mi możecie dodawać na Stumble Guys, jak zaakceptuję. Chyba zaakceptuję, jak w ogóle będę w Stumble Guysach. <laughs> A jak chcecie y, nagrać ze mną odcinek, to ten możecie się zgłaszać na mojego Discorda w opisie. A to się tylko ładuje. Okej. Okay. To co ja nie wystąpię. Co to był za dźwięk? Jejku! Pik! Pik mi się pali! Mama! Mama! Internet się pali! Jej! Co jest? Nie! Ojejku, ojej! O kurde. Więc i tak nie gram gierki, to mogę wyjść. <clears throat> Czekaj. Ale chciałem tą rangę. Ładuje się gierka. Okej. Eee, tą mapę nawet lubię. Jest w miarę łatwa. Ale będę się pewnie wkurzał, jak będzie mi się internet na stówę palił. Ja tak mówię. Nie no, nie cofaj! O nie! Buzi! Dobrze, dobre. Okej. Nie no, okej. Nie no. Rozumiem was, rozumiem. Co to jest w ogóle? Wyciągnął sobie, wybije. Dobra, ryzyko! Tak, wy widzicie, jak się denerwuję. Ja się skoczyłem do wody raz. A ty jak się poślizgnął. Nie, odinstaluję tą grę kiedyś.
Naprawdę ja tu kiedyś odinstaluję. Ostatnia runda i nie gram. Nie. Mm. Mm. Ile już to trwa? jedenaście minut. Muszę się podpie... A dobra widzowie, ja kończę ten odcinek. Pa!